Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Pozornie trzy niezwiązane ze sobą wersety Ewangelii. Każdy z nich mógłby być osobną sentencją. Jednak gdy przyjrzeć się fragmentom poprzedzającym przypowieści o siewcy oraz następującemu, gdzie mowa o słuchaniu Słowa Bożego i wypełnianiu go, wówczas poszukiwany klucz do dzisiejszej Ewangelii to słuchanie Słowa. Słowo jest jak lampa, której nie można zasłaniać ani chować, właśnie po to, by oświetlało wszystko, by w jego świetle widzieć siebie i rzeczywistość. Słowo nie jest do ukrycia, zachowania tylko dla siebie, ale po to, by dzielić się nim z innymi, głosić, co zostało nam ogłoszone. Słowo również to cenny skarb, który w nas pomnaża się, gdy uważnie słuchamy i zachowujemy w sercu.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.